Dzisiaj jestem na drzewie. No i wczoraj odnalazłam drogę, całe szczęście. Po prostu tak się cieszyłam, jak ją odnalazłam. Ale widzieliście ten filmik wczoraj. Tak, można dużo przeżyć przygód. Jest bardzo ciężko wchodzić, bo my no widzicie. No i chciałam też wspomnieć, że na dworze, jak już mówiłam, naprawdę można przeżyć niezłe przygody, ale teraz wchodzimy po drabinie, będzie bardzo ciężko, ale okej, wchodzimy. Kolejna szczebelka. Kolejna szczebelka. I kolejna szczebelka, zobaczcie, już prawie jesteśmy. Kolejna szczebelka, zobaczcie, jak wysoko już jesteśmy. Kolejna szczebelka. Kolejna szczebelka. Okej, jesteśmy zdobyć po prostu. Po prostu masakra. Jaka zdobycz? Powiem wam, że ogromna zdobycz. Po prostu masakryczna zdobycz. O, zobaczcie, tu naprawdę jest takie fajne korzenie, ale naprawdę jesteśmy wysoko. Zobaczcie, ludzie, bo to jest chyba to jest największe chyba drzewo w tej okolicy. No może drugie z największych, ale nie wiedziałam, że ktoś tu tak chodził. To jest dla leśniczych i czajcie sobie, to jest tak stromo, a oni tu stali. Ale masakra! No dobra. No to zacznijmy opowiadać. O, zobaczcie, jak się ubrudziłam, ale to odkrywanie oczywiście. No to okej. No. Ja tu jeszcze trochę wypatruję, czy to jakieś sarenki, czy coś takiego tu mnie podle, czy jakieś tam zwierzątka. No. Co to? Czy jakieś tam zwierzątka nie podlecą, ale mam nadzieję, że nie pod to drzewo, bo jak jakiś pies złamie mi drabinę, to po mnie. <gasps> Co to? To dziki pies, bezdomny. Ja tu jeszcze popatruję, żeby mnie nie zjadł, ale żegnajcie i pamiętajcie, żeby śledzić mój kanał. Pa!